Jesteśmy w Sukcesji, dzisiaj obchodzimy czwarte urodziny i z tej okazji dla łodzian przygotowaliśmy koncert Cleo, który zaczyna się o 17:00 i potrwa godzinę, także szykuje się niezła impreza urodzinowa. Oprócz tego przygotowaliśmy taką atrakcję, gdzie nagradzamy naszych klientów za zakupy kartami podarunkowymi. Także w ramach urodzin to my rozdajemy prezenty i my nagradzamy tutaj za zakupy robione w Sukcesji. Taką atrakcją towarzyszącą do całości jest wielka wystawa olbrzymów morskich, olbrzymów oceanów, która jest dostępna właśnie do 28 października, czyli to już jest sama końcówka, ostatni weekend, kiedy tak naprawdę można przyjść i zobaczyć to, co przygotowaliśmy. Też wpisuje się to w całą ideę, którą od jakiegoś czasu tutaj w Sukcesji realizujemy, edukacyjną, ekologiczną i tak dalej. Oprócz tego, że stoją u nas same eksponaty, są też specjaliści, którzy opowiadają w ogóle o tych stworzeniach, więc jest to taka lekcja dla klientów, dzieci i tak dalej. Odwiedzają nas również szkoły, także w tę stronę idziemy. Za zrobione zakupy za minimum 100 zł na maksymalnie 3 paragonach można zgłosić się do naszego punktu konkursowego, który jest ulokowany na poziomie 0, spróbować swoich sił w grze zręcznościowej, czyli trzeba po prostu piłeczką trafić do celu. No i osoba, która trafi, a naprawdę udaje się w większości, dostaje od nas prezent w postaci karty podarunkowej o wartości 30 zł. Fajnie, że łodzianie chcą świętować razem z nami te czwarte urodziny, no i mam nadzieję, że przy piątych również spotkamy się w tak licznym gronie.